Siemano, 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 witam was w kolejnym odcinku Zbieracza Fantów i jest to po prostu coś innego, bo tak zazwyczaj to wiecie, chodziliśmy sobie po śmietniczkach i po kontenerach i tak dalej, ale w tym odcinku chcę wam powiedzieć, że nie żałuję, że taką serię zacząłem na kanale, nie żałuję, że po prostu, nie wiem, wpadłem na ten pomysł, bo naprawdę ten pomysł przyniósł mi dobre fanty. No i powiedzmy fanty telewizor, który obecnie gra. Ja tutaj sobie włączę na chwilę. Widzicie? Nie wiem, czy usłyszeliście, ale działa telewizor do dzisiaj i mam go już nie wiem ile, ale no to może z 2 miesiące będzie jakoś tak, może 3. Nie pamiętam totalnie, ale wiecie co, mordy? W ogóle kilka dni temu znalazłem monitor sprawny, działa i bardzo się cieszę. I w ogóle nie wiem, 2 dni temu jakoś, przedwczoraj, jakoś tak 2-3 dni temu, wiecie co się stało? Znalazłem kolejny monitor znalazłem firmy Samsung, ale nie brałem, bo po prostu była taka rysa, że uznałem, że wiecie, no może by działał, ale jakbym podłączył do komputera, którego nie mam, no to pewnie by to przeszkadzało. Ale ten monitor, co mam, to jest monitor LG i totalnie wam powiem, no mega, mega sprawa właśnie z tym zbieraczem fantów. I jeżeli chcecie kontynuację zbieracza fantów, że chodzę, wiecie, nagrywam, no nie? I tam sobie szukamy, no to piszcie w komentarzach, łapki w górę zostawiajcie pod tym vlogiem, bo naprawdę warto. Co tutaj można jeszcze powiedzieć? Tutaj jak chodziłem, to jeszcze dostałem kanapę. Taką kanapę dostałem, cyk, jest tutaj kanapa. Nie mam już tamtego łóżka, które było u mnie od dzieciństwa, dlatego że tamto łóżko się zepsuło i teraz mam taką kanapę. Też się dobrze śpi, więc jest mega fajnie, bo po prostu wychodził pan i po prostu zapytał się, chcesz? No i tam, wiecie, rodzinka mi pomogła z przenoszeniem tej kanapy, przeniosłem, wniosłem i jest spoko. Co można jeszcze powiedzieć? Tutaj takie okularki, no je muszę wyczyścić, one są bardziej damskie albo po prostu, wiecie, unisex, czyli po prostu, że może nosić mężczyzna i kobieta, bo przecież takie okulary są, tak? Są nawet ubrania, które może nosić dziewczyna i chłopak.
Więc mordy, w ogóle jeszcze PlayStation 2, tak jak na ostatnim odcinku wam pokazywałem, więc tak szczerze można zdobyć naprawdę świetne fanty i nie trzeba się przejmować, że one są, wiecie, że one są z kontenerów, ze śmietnika, nie trzeba się tym przejmować, bo jeżeli są sprawne, no to ej, sprawne i za darmo, no to jest jakiś plus, prawda? Nie jest to takie coś, że musiałem za to zapłacić, nie. To jest za darmo, mordy. I szczerze wam powiem, że się cieszę. Cieszę się bardzo również z tego, że mogę znajdować kolejne super, fajne, ciekawe fanty. I wiecie co? W ogóle czuję to tutaj gdzieś w ogóle tutaj w środku czuję, że kolejne fanty będą naprawdę wartościowe, może nawet bardzo wartościowe i oczywiście, że powiedzmy, no nie wiem, no będą, no, że będzie można je sprzedać za dobrą kwotę. No i to tak wszystko pójdzie, co nie? <laughs> No i oczywiście po prostu polecam wam pójść zobaczyć, co jest, powiedzmy, nie wiem, pójść tam, gdzie są wieżowce, wejść do kontenerka w wieżowcu i polecam wam zobaczyć, może, wiecie, no może natraficie na coś, co wam się przyda, coś, co jest sprawne, coś, co jest dobre i coś, co nie powinno iść, wiecie, już na wysypisko śmieci, no bo może się przyda, bo wiecie co? Bo właśnie to, co ja robię, jest naprawdę, naprawdę super i będę to powtarzał. Wiem, że się powtarzam, ale będę powtarzał. Ten kontencik jest niesamowity, jest super. I wiecie co? Szczerze mówiąc, ratuje różne rzeczy od po prostu totalnej, no od totalnego po prostu takiego, jak to można powiedzieć, nie chcę powiedzieć tego na S, ale no ratuje po prostu te rzeczy od totalnego finiszu, od totalnego końca, tak? Ten telewizor mógłby już skończyć na wysypisku, ale on działa, więc po co ma kończyć na wysypisku śmieci, skoro on działa, skoro sobie oglądam, skoro mega fajnie mi się ogląda, więc no czemu on miałby pójść na wysypisko śmieci, skoro działa? Ludzie, ludzie, skoro działa, no to jest git, tak? Dobra, piszcie w komentarzach, subskrybujcie kanał, łapki w górę i siema elo, pamiętajcie, ratujcie to, co jest dobre.